Państwa, piłkarski spektakl, podczas którego nasze oczy cieszyć będzie kolejne dziewięćdziesiąt minut piłkarskich popisów, już niebawem się rozpocznie. Obyśmy dostali dobry mecz. Ja i chyba wszyscy Państwo słuchający te słowa liczymy na to, że to... Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. Mecz dla Państwa komentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Nasza Ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. Widzew Łódź zmierzy się z zespołem Pogoni Szczecin.
Naprawdę cieszę się na to spotkanie. Liczę tutaj na otwarty pojedynek, w którym obie jedenastki zaprezentują nam pełnię swoich umiejętności.
Dobre teraz wrzucenie z flanki. Gol! Przepiękny gol! Czy Państwo też to widzieliście? Przedniej urody bramka po strzale szczupakiem.
Obejrzyjmy to raz jeszcze. Znakomita centra. No i dobry strzał głową. Czy w tej sytuacji golkiper mógł zrobić więcej? Raczej nie.
Siła uderzenia była imponująca, ale to wszystko.
No cóż, nie najlepszy to sposób wykończenia akcji.
Ładne teraz zagranie za plecy obrony. Mogą wyrównać, trzeba tylko umiejętnie wykorzystać rzut rożny. Mogło być groźnie, ale wybija piłkę po tej wrzutce. Wziął odpowiedzialność za tę akcję, nadal sunie naprzód. Oj, strata piłki, będzie okazja. To była interwencja do statystyk. Gorgon.
Udało się przejąć piłkę. Ma wsparcie, by to rozegrać. Teraz dobrze, ma miejsce. Stuprocentowa okazja! No, świetnie obronione to uderzenie. Już niedługo koniec pierwszej połowy. W tej drugiej miejscowa drużyna musi się zdecydowanie bardziej postarać.
Nie wiem, czy to kwestia zmęczenia, czy czegoś innego, ale przegrywają zero jeden. Czy w drugiej połowie będą w stanie coś ugrać? To zależy chyba przede wszystkim od gry w ataku.
Szukają tutaj wyrównania, ale nic na hura, cierpliwie budują akcję. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na... Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. Holuje piłkę, widać, że czuje się z nią pewnie. O, to musi wpaść! Poprzeczka, ale co będzie dalej?
Operator tablicy wyników już pewnie trzymał palec na przycisku zmiany rezultatu, ale piłka spłatała psikusa i wciąż mamy jednobramkowe prowadzenie.
Prostopadłe podanie, dobrze pomyślane. Mogło być groźnie, ale nie będzie.
Arbiter wyraźnie podpadł teraz kibicom jednej z drużyn. Dają wyraz swej dezaprobacie, bo oczyma wyobraźni widzieli już piłkę ustawioną na jedenastym metrze.
Gogon. Dobry teraz pomysł rozegrania akcji. Sędzia się nie waha i gwizdże po tym zagraniu. Rzut karny. Byłem przekonany, że sędzia po odgwizdaniu karnego wyciągnie jakąś kartkę. A, a tu nic z tego.
Niespecjalnie mnie to dziwi. Jedenastka to wystarczająco.
Ruszył teraz sam bramkarz. Broni. Pogoń Szczecin wprowadza nowego zawodnika.
Teraz decyduje się na akcję środkiem. Mamy gwizdek i sędzia wskazuje na jedenasty metr. Byłem przekonany, że sędzia po odgwizdaniu karnego wyciągnie też jakąś kartkę. A tu nic z tego.
Niespecjalnie to to dziwi. Jedenastka to wystarczająca kara za to zagranie. Kartka to byłaby chyba przesada.
I piłka w siatce! Dla strzelca rzutu karnego wykonanie swojej powinności nie było szczególnie trudne.
To się nazywa wybił pole bramkarza, nabrał na miejscu, strzelał przy strzała, uderzył w środek bramki, gdzie nie było już nikogo. Golkiper pospieszył się z interwencją przy bramkarzu.
Zaraz może być groźnie, obrońcy muszą. Sędzia nie ma wątpliwości. Nie, nie czyste zagranie i rzut karny. To może dać im nadzieję. Poprzeczka, bramkarz musi mieć trochę szczęścia. Nadal coś z tego może być. No cóż, już po zagrożeniu, przynajmniej na razie. I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. Ładne teraz zagranie za plecy obrony. Groźna ta centra, ale dobrze wyjaśnia sytuację. Dobrze to teraz robi, było naprawdę niebezpiecznie. Pięć minut do końca regulaminowego czasu gry. Na skrzydle pojawiło się sporo wolnej przestrzeni. Dobra akcja, obrona może być w opałach. Mamy centrę i tło w polu karnym. To ostatni.